Wyobraź sobie, że całą swoją wiedzę o fizyce opierasz na tym, czego nauczono cię w szkole. Ale co, jeśli powiem ci, że większość najdziwniejszych, najbardziej niesamowitych i najważniejszych rzeczy o fizyce zostaje tam przemilczana? Celowo upraszcza się je tak bardzo, że tracą cały swój kosmiczny urok. Dziś pokażę Ci 10 faktów o fizyce, których nigdy nie powiedziano Ci w szkole, a które zmienią sposób, w jaki patrzysz na rzeczywistość. I gwarantuję, im dalej zajdziemy, tym bardziej Twoje mózgowce będą się przegrzewać. Czas zaczynać. To będzie jazda. Cześć, tu Naukomaniak. Jeśli lubisz naukowe ciekawostki, które wykręcają umysł jak czarna dziura czasoprzestrzeń, to jesteś w idealnym miejscu. Zasubskrybuj, bo na tym kanale nie ma uproszczeń, jest tylko czysta naukowa petarda. A teraz przechodzimy do punktu pierwszego, który już sam w sobie jest małym mindblowem. Pierwszy. Czas. Nie płynie tak samo dla wszystkich. W szkole mówi się, że sekunda to sekunda, minuta to minuta. Koniec. Ale fizyka mówi, nope, czas jest elastyczny. Gdy się poruszasz, płynie wolniej. Gdy jesteś bliżej masywnego obiektu, też wolniej. To znaczy, że twój telefon, ty i satelita GPS wszyscy doświadczacie innego czasu. Faktycznie GPS musi korygować różnice w tempie upływu czasu, żeby nie zgubić cię w lesie. To nie science fiction, to rzeczywistość. 2. Atom, z którego jesteś zbudowany, prawie nie istnieje. W szkole uczą, że atomy to takie kuleczki, a prawda? Atom to pustka. Jądro jest malutkie, elektrony to chmura prawdopodobieństwa, a cała reszta to nic. Jeśli usunęlibyśmy puste przestrzenie z twojego ciała, zmieściłbyś się w ziarnku soli, czyli technicznie jesteś bardziej niczym niż czymś. Trzeci. Fizyka nie wie, czym jest 95% wszechświata, ciemna materia i ciemna energia. Te nazwy padają czasem w szkole, ale zwykle nikt nie tłumaczy, że to tak naprawdę etykietki na naszą niewiedzę. Nie wiemy, czym one są. Nie wiemy, jak działają. Wiemy tylko, że bez nich wszechświat nie trzymałby się kupy. Czyli fizyka szkolna to tak naprawdę 5% całej fizyki. 4. Elektrony nie krążą wokół jądra jak planety. To największa szkolna bajka. Elektrony nie mają orbit, nie latają jak małe piłeczki. Zamiast tego istnieją jako rozmyte chmury prawdopodobieństwa. Nie wiemy, gdzie są. Wiemy tylko, gdzie mogą być. I to też jest uproszczenie, bo mechanika kwantowa nie lubi, gdy ktoś próbuje ją ująć w słowa. Piąty. Gdy dotykasz stołu, tak naprawdę go nie dotykasz, brzmi absurdalnie, ale twoje atomy i atomy stołu mają takie same ładunki, które się odpychają.
To, co czujesz jako dotyk, to tak naprawdę siły elektromagnetyczne, czyli wszystko, czego w życiu dotknąłeś, w rzeczywistości nigdy nie zostało dotknięte. 6. Grawitacja to nie przyciąganie, tylko zakrzywiony czasoprzestrzenny krajobraz w szkole. Grawitacja ciągnie cię w dół. W fizyce Ziemia nie ciągnie cię. To czasoprzestrzeń jest zakrzywiona i pcha cię w kierunku środka planety. Znaczy to mniej więcej tyle, że spadasz nie dlatego, że coś cię ciągnie, tylko dlatego, że poruszasz się po krzywej. A czarne dziury? To już takie ekstremum krzywizny, że czas i przestrzeń tracą sens. Siódmy. Światło zawsze pędzi z tą samą prędkością, niezależnie od tego, jak szybko ty się poruszasz. Jedziesz 100 km na godzinę i zapalasz latarkę? Światło nie leci 100 km na godzinę plus prędkość światła, zawsze ma tę samą prędkość, a przez to czas i przestrzeń muszą się naginać, żeby tę stałość utrzymać. To chyba najbardziej nieintuicyjna rzecz, jakiej ludzki mózg musi się nauczyć. 8. W każdej sekundzie twoje ciało bombardują miliardy cząstek, o których nikt w szkole nie wspomina. Neutrina przelatują przez ciebie jak przez szybę. Cząstki kosmiczne uderzają w ciebie z energią, jakiej nie osiągnie żaden akcelerator. Jesteś w nieustannym deszczu kosmicznych pocisków. I nic ci się nie dzieje, czyli fizyka jest o wiele bardziej dynamiczna, niż podręcznik sugeruje. Dziewiąta. Przyszłość i przeszłość istnieją jednocześnie. Według teorii względności czas jest częścią czterowymiarowej czasoprzestrzeni. To oznacza, że przyszłość już istnieje, tak jak istnieje miejsce w przestrzeni kilka metrów dalej. My tylko poruszamy się przez ten czas jak po mapie, czyli teraz to bardziej iluzja niż fakt. Dziesiąta. Fizyka wciąż jest w powijakach i w każdej chwili może wywrócić cały świat na drugą stronę. W szkole uczą cię praw fizyki. W prawdziwej fizyce praw jeszcze nie znamy. Kwantowa grawitacja? Nie istnieje. Teoria wszystkiego? Nie mamy. Cząstki, o których nie mamy pojęcia, na 100% istnieją, a każdy dzień może przynieść odkrycie, które wszystko zmieni. To było 10 rzeczy, których nie powiedzą ci w szkole o fizyce, a które pokazują, że nasz świat jest o wiele dziwniejszy, piękniejszy i bardziej poplątany, niż można sobie wyobrazić. Jeśli chcesz kolejny odcinek o sekretach, które fizyka ukrywa przed zwykłymi śmiertelnikami, zostaw łapkę, suba i napisz w komentarzu: chcę część 2. Do następnego. Trzymajcie się i niech fizyka będzie z wami.